Jesteśmy już po pierwszym meczu na Euro. Przed chwilą się zakończyło spotkanie Polski z Holandią. No niestety 1-2 dla Holandii. A co chciałem powiedzieć o tym meczu? Przede wszystkim walczyliśmy, uważam, jak równi z równym. Z Holandii czuć było taką lekką, jakby to powiedzieć, niedocenienie nas. Dużo tak widziałem jakichś tam komentarzy, że czy to od ekspertów holenderskich, czy jakieś tam rzeczy się pojawiały, że średnio. A to naprawdę pokazaliśmy się z dobrej strony. Na pewno to był poza może Euro 2016 nasz najlepszy mecz na Euro. Ostatnich, może nie najlepszy, ale jeden z najlepszych pierwszych meczów na jakichś tam turniejach. Można było wykorzystać więcej, aczkolwiek no jednak Holendrzy to jest jednak solidna ekipa, pokazali to. Co, troszkę było jednak złudzeń, takich nadziei, że jednak się uda, ale jednak nie. Ale jest nadzieja na to, że następne spotkanie z Austrią będzie dla nas o wiele bardziej szczęśliwe. Ale jednak no, jednak to wyjście z grupy, no niby człowiek wiedział, jednak się łudził z tym wyjściem z grupy, że jednak się nie uda, ale no. Teraz tylko dobry wynik z meczu z Austrią, no i mecz z Francją i tyle, ale powiem szczerze, że ja nie będę jakiś mega zawiedziony po tym meczu. Uważam, że wszyscy zagrali solidnie. Ciężko mi jest wskazać jakiegoś takiego, nie wiem, jednego najgorszego, bo chyba w sumie nie było chyba nikogo tylko, powiedzmy, nie wiem, jakiejś silnej tragedii w naszej reprezentacji. Na pewno dobry mecz. I Kiwiora, Szczęsny bardzo dobry piłkarz, Buksa, gol pierwszy dla nas. Pomoc bardzo ładnie. Romanczuk może taki, ale nie no, Romanczuk nie był taki zły. No ciężko wskazać kogoś takiego. Nie wiadomo jakiego. <clears throat> Ale to był na pewno solidny nasz mecz. I co? I liczymy na kolejne dobre spotkania. I tyle, no. Trzeba powiedzieć wprost, Holandia to jest jednak drużyna z topu, trzeba tak to powiedzieć, europejskiego i aż zabrakło mi słów. No i tyle. No. I co? I tyle chyba. Czy jest coś jeszcze więcej do powiedzenia? Chyba nie ode mnie. I co? 21 mecz z Austrią. Zobaczymy, co będzie dalej. Zaraz będzie chyba spotkanie Danii ze Słowenią i Serbii z Anglią. Jeszcze dziś. Także do następnego filmu.